Przestrzeń mocy.
Sat Nam, witam Cię w przestrzeni mocy. Już za chwilę doświadczymy najdłuższej nocy w całym roku. Słońce przejdzie do ziemskiego znaku Koziorożca, rozpoczynając tym samym przesilenie zimowe, zwane także Jul. Zanurzymy się w ciemnościach grudniowej nocy. Daje nam to okazję, by zanurzyć się w swoje własne ciemności, zobaczyć, z czym jesteśmy, zreflektować się nad minionym rokiem. To czas, kiedy warto rozwijać zaufanie do siebie i do wszechświata. I wsłuchać się w siebie, rozpoznać swoje wewnętrzne światło, zwłaszcza teraz, podczas najciemniejszych nocy, najdłuższych nocy grudniowych. I poszukać wewnętrznego światła, wewnętrznego przewodnictwa, wewnętrznej mądrości. Dlatego dzisiaj zapraszam Cię do medytacji, bardzo krótkiej, 3-minutowej. Jest to bardzo mocna, transcendentalna medytacja rozwijania zaufania do siebie i do wszechświata. Po niej wykonamy piosenkę, którą pewnie znasz, najczęściej ją śpiewamy na zakończenie praktyki jogi kundalini. Jest to taka mantra błogosławieństwa siebie i innych. Wieczny Słońca blask. Pobłogosławimy się słońcem, światłem, odnajdując go w sobie. Zapraszam Cię serdecznie.
Każdą praktykę jogi kundalini zaczynamy od mantry Ong Namo Gurudev Namo, łącząc się z twórczą, kreatywną siłą przepływającą przez nas i dookoła nas, kłaniając się wielkiej mądrości, mądrości zapisanej w gwiazdach, w naszym DNA. Weź głęboki wdech do serca, napełnij swoje serce światłem i miłością, rozświetl je od wewnątrz. Wydech przez nos i weź głęboki wdech do swojej aury, do swojego pola elektromagnetycznego. Wzmocnij je, rozświetlij i wydech przez nos. I do mantry.
Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo.
Om Namo Gurudev Namo.
I weź głęboki wdech, wstrzymaj, unieś energię z dołu w górę i wydech. I teraz do mantry ochronnej.
Adgurei Name, Jugadgurei Name, Sadgurei Name, Sri Gurudevei Name. Adgurei Name, Jugadgurei Name, Sadgurei Name, Sri Gurudevei Name. Adgurei Name, Jugadgurei Name, Sadgurei Name, Sri Gurudevei Name.
Głęboki wdech. Bądź ze sobą w świadomości i uważności tego, co jest w tobie. Bądź z tym, czuj to i zrelaksuj dłonie. Usiądź w pozycji łatwej, utrzymuj prosty kręgosłup. A teraz zegnij opuszki palców do podstawy palców i wyprostuj kciuki. Podnieś ręce pod kątem 90 stopni. Ramiona są rozstawione na boki, równolegle do podłoża. Oczy otwarte w 1/10. I wykonaj całkowity wdech w 4 równych częściach. Wykonamy mantrę So Hung, co tłumaczy się jako jestem tym nieskończonym. Wibruj ją mentalnie. So. Przy każdej części wdechu. 4 razy. So, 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 so. I mentalnie wibruj hung przy każdej części wydechu. Hung, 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 hung. Kontynuuj.
Beautiful like a song in winter snow is beautiful all of the winter long. And you, little sun, come safely home, riding the tail of the wind. May you always come this safely home in winter, fire and snow. The day gets dark uneasily, darker and darker
And you are gone to gone away, and I feel the winter chill. But you, little sun, come safely home, riding the tail of the wind. May you always come this safely home in winter, fire and snow. But you, little sun, come safely home, riding the tail of the wind. May you always come this safely home in winter, fire and snow.
I teraz weź głęboki wdech i zrób pokłon do ziemi.
In winter, fire is beautiful,
Dłonie na ziemi. Poczuj energię ziemi.
beautiful like a song.
Poczuj swoją nieskończoność, przynależność.
In winter
Poczuj, jak nieskończenie twórcza energia przepływa przez ciebie.
all of the winter long,
I zaufaj sobie, swojemu wewnętrznemu światłu, swojej mądrości.
all of the winter
Oddychaj spokojnie.
Niech Cię wieczny słońca blask zawsze tuli, miłość otacza, a to czyste światło, co jest w Tobie, prowadzi Cię. Dodamy do tego ruchy dłoni, żeby jeszcze bardziej doświadczyć siły tej mantry. Niech Cię wieczny słońca blask zawsze tuli, miłość otacza, a to czyste światło, co jest w Tobie, prowadzi Cię. Prowadzi Cię. Na końcu zaśpiewamy 3 razy Sat Nam.
Pierwszą zwrotkę tej piosenki możesz zadedykować sobie, drugą zaśpiewać w intencji kogoś bliskiego, a trzecią w intencji świata.
Niech cię wieczny słońca blask zawsze tuli, Miłość otacza, a to czyste światło, co jest w tobie, prowadzi cię, prowadzi cię. Niech cię wieczny słońca blask zawsze tuli, miłość otacza, a to czyste światło, co jest w tobie, prowadzi cię, prowadzi cię. Niech cię wieczny słońca blask zawsze tuli, miłość otacza, a to czyste światło, co jest w tobie, prowadzi cię, prowadzi cię, prowadzi cię. Sat Nam. Sat Nam. Sat Nam.
I pokłoń swoją głowę sercu. Podziękuj sobie za tę praktykę, za to spotkanie się ze sobą, ze swoim wewnętrznym światłem. I przyłóż mudrę do swojego czoła i przyłóż swoje dłonie do ziemi, gruntując praktykę, dziękując ziemi. Dziękuję Ci bardzo za to wspólne doświadczenie. Sat Nam.